Słuchajcie, o co chodzi z tymi mieszkaniami bezczynszowymi? Jeden z obserwatorów naszego profilu poprosił, żebyśmy odpowiedzieli właśnie na to pytanie. Czy są mieszkania, w których nie płaci się czynszu? Przecież musisz mieć podpisaną umowę na wywóz śmieci. Przecież musisz zapłacić za wodę. Przecież musisz zapłacić za ogrzewanie. Jeśli mieszkanie jest z czynszem, to zazwyczaj spółdzielnia czy zarządca po prostu pobiera jakieś zaliczki na ogrzewanie, na wodę i na ciepłą wodę. Tymczasem, kiedy masz mieszkanie bezczynszowe, takie zaliczki nie są pobierane. Dlaczego? Bo najprawdopodobniej masz ogrzewanie na przykład z pieca gazowego. Czy to jest lepiej, czy gorzej? Na to pytanie musisz odpowiedzieć sobie sam, ponieważ każdy z nas ma inne potrzeby. Ale warto się zastanowić, czy tak zwane mieszkanie bezczynszowe nie ma ukrytych kosztów związanych na przykład z ogrzewaniem albo z ogrzewaniem wody. Może się okazać, że te opłaty będą dużo większe, niż byś płacił normalny czynsz w mieszkaniach tak zwanych czynszowych. Jeśli podoba Ci się taki sposób przekazywania informacji o nieruchomościach, to proszę, zaobserwuj nas.